Dzisiaj witam Was pomidorami i chciałam zapytać, czy Wy też rozmawiacie z pomidorami. Jak ja przychodzę na działkę, wchodzę do szklarni i się pytam, jak się macie, moje kochane pomidorki. Dzisiaj to musiałam im powiedzieć, że mają straszny upał. Powiem Wam, że w tunelu foliowym, mimo że jest otwarty z dwóch stron, to tu jest piekło. Co też widać po zwijających się liściach. Nie jest tak źle. Teraz już słońce zachodzi, ale zawsze im mówię, wam gorąco, biedaki. Jak wam tam? Wszystko w porządku? Nie chorujecie? I muszę sobie z nimi pogadać o swoich bolączkach, o swoich jakichś, wiecie, obawach. Troszeczkę je zachęcić, żeby lepiej rosły, że już jest późny czas. No tak, tak, trzeba do nich rozmawiać, a wtedy patrzcie, jak rosną. <laughs> Wy też rozmawiacie? Też im coś mówicie? O, tu mogę wam pokazać akurat, że to będzie trzeba obciąć. Z grona wyrasta nam coś takiego, ale już jest za grube, nie mam sekatorka, nie utnę. Ale przy okazji chcę was zapytać, czy wy też dopiero macie takie małe pomidory? Jak ja oglądam, że ktoś ma już pomidorki takie, wiecie, czerwone, duże. A tu dopiero się pierwsze pojawiają. Mimo że szybko wysiane, ale było zimno. Ciągle była o nie walka, żeby nie zmarzły. Paliliśmy tutaj znicze, które ciągle jeszcze są. Ale no nie wiem, mi się wydaje, znaczy wiecie, z tamtego roku, jak mam jakieś filmiki, no to już było lepiej. Już były większe, powoli się mm, przebarwiały, może nie tyle na czerwono, co chociaż na biało zapalały, ale to był inny etap. Nie wiem. Czasami myślę, że zanim one <laughs> zaczną dojrzewać, to jakieś choróbska już przyjdą. Mi się wydaje, że w tym roku jest wszystko tak późno. Dobra, idę zobaczyć do tych drugich. U drugich mamy trochę chłodniej, im tu troszkę lepiej, bo nad tunelem rosną jabłonki. No ale tu też się proszą podwiązania, ale za to miło przywitały mnie papryczki. Jakieś tu się pierwsze pokazują. Tu coś jest. No to się cieszę, cieszę. No i tu też mamy jakieś pomidorki. No ale tu są jeszcze mniejsze niż tam. No właśnie przez to. Z jednej strony lepiej, jak są takie upały, że jest cień, że te jabłonki rosną nad nimi. A z drugiej strony jest mniej światła.
I też są cieńsze. Ten krzak, a krzak w drugim tunelu w pełnym słońcu to całkiem inna bajka. No ale zawsze też się coś nazbiera. Wbrew pozorom super mają się pomidory na dworze. Są grube, mają dużo owoców, wielkie krzaczory. No i tutaj są pomidorki te na dworze. Tutaj już nawiązały. Tutaj też są fajne krzaczory. Grubsze, większe niż te... Yy, ojeju, o żuku. Yy, niż te w tunelu foliowym. A one sobie rosną między kwiatami. Tutaj sobie jakieś chyba floksy kwitną. Lilie, to dopiero posadzone z kwiatami. Kurczę, jakiś żuk mnie tu atakuje, sio. O, czy wy słyszycie, jak on brzęczy? Kurna. No dobra, poleciał sobie. Z kwiatami dopiero zaczynam przygodę, więc one jeszcze są maleńkie. Ale za rok, dwa myślę, że już będzie widać efekt moich poczynań. No, także tutaj, o, też rośnie. Tu trzeba oderwać, bo nie może rosnąć liść na gronie. Powiem Wam, że jest tak gorąco, że naprawdę aż się ciężko oddycha. A jutro ma być jeszcze naj, najcieplej. Patrzcie. Gdzie jeszcze im do dojrzewania? No ale już jakieś tam się powiązały. Dobra, nie będę Was zanudzać. Pogadam sobie jeszcze z nimi, żeby tu mi szybko rosły, szybko dojrzewały i żeby nawet nie brały pod uwagę żadnych chorób, bo ja tu się nie zgadzam na takie rzeczy. I niech jutro się trzymają, bo mnie jutro nie będzie. I muszą dać radę sobie tutaj. U mnie zapowiadają trzydzieści sześć stopni, więc nie chcę myśleć, ile tu będzie w tym tunelu. Pozdrawiam Was takich pięknym, żegnam, takim pięknym widokiem. A, no i powiedzcie mi, czy u Was też jeszcze takie małe te pomidory?